Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. O dziwo z Counter Strike'a, dlaczego nie z farminga, to wam zaraz wszystko wytłumaczę, ale to tylko jest taki specjalny odcinek ee, z C S A, tylko dlatego, że... <laughs> I przegrał. Tylko dlatego, że kupiłem sobie nowe skiny do C S A i muszę się wam pochwalić, bo jestem bardzo szczęśliwy. W końcu mój ekwipunek, e, do mojego ekwipunku dotarła kosa. E, przejdźmy sobie pięknie. Taką, takiego nomadzika sobie kupiłem. Zaraz go sprawdzimy. Będzie zmieniona tabliczka, już ją kupioną. Jeszcze nie wiem, jak ją mam nazwać, więc w komentarzu możecie napisać, jak nazwać e, moją pierwszą kosę. Oczywiście kupiłem sobie ją na trzydzieste urodziny. E, więc i teraz jeszcze mamy takiego skinka sobie wymieniłem. Aquamarina, jeszcze inne skiny, które też dostałem od widzów. Miały być niby do giveaway, ale strasznie słabo się staracie, żebym mógł wam rozdać jakiegoś skina, więc stwierdziłem, że kupię sobie coś porządniejszego. Znaczy Aquamarine był piękny, ale to jest najpiękniejsze, wam powiem szczerze. Zaś dalej kupiłem sobie jeszcze dwie M-ki, sprzedałem. Jak widzicie tutaj u góry, bo czekam na Bartłomieja. Bo sobie z nim zagram Wingmana dla was, z wami. Znaczy nagram wam dla was, jak ten e, nomad się zachowuje. Taką emeczkę sobie piękną kupiłem, jest przepiękna, to jest e, w ogóle lekkie zużycie, bo w Factory New kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, a lekkie zużycie kosztuje sześćdziesiąt. A e, jak widzicie, tutaj jest delikatnie zarysowany i tutaj delikatnie, po prostu no lekkie zużycie to jest lekkie zużycie, bardzo ładna M K. No i generalnie na tysiąc subskrypcji chcę wam rozdać takiego kała, oto kałacha dla was. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Jest to zawsze jakiś inny kałach, kolorowy zawsze, więc yy, planuję zrobić dwunastogodzinnego streama, gdzie będzie, yy, będą skiny do rozdania. Tak naprawdę co chwilę będę rozdawał skiny. To będzie, myślę, około trzydziestu skinów do rozdania, więc dwanaście godzin trzydzieści sobie podzielcie i ile co średnio będę musiał rozdać skina. Żeby ten. No i oczywiście będzie minimum, czyli na przykład będzie musiało być minimum pięć osób na live, ewentualnie dziesięć osób na live. Zobaczymy, jak to będzie, jak będzie w ogóle wyglądać e, przebieg e, streama. Więc na pewno wtedy, kiedy będziecie mieli wolne, czyli myślę o sobocie albo niedzieli. E, wasz w ogóle Szarki wbił sobie golda trójeczkę i golda dwójeczkę, więc jest progres. Dostałem zjebki od Transiaka. Jesteś boostowany? Zagrałem z nim, mówi, nie no faktycznie coś strzelasz, nie? Więc na moich rangach, jak sobie gram właśnie na goldy, idzie mi średnio lub dobrze. Chociaż mogę wam pokazać, jak to mi idzie. Więc twoje mecze. Oczywiście cały czas czekam na mojego teammate'a, żeby sobie z nim zagrać. Ostatni mecz mamy tutaj dziewięć fragów, ale to były... Yy, To było tak, tu mamy szeryfa, tu mamy szeryfa, tu mamy e, Orzełka i chyba orzełka, bo wiem, że bardzo wysokie rangi były. Tutaj mamy e, dziesięć fragów. Tu też jest. E, to jest kałach w laurach, to jest ten szeryf. I tutaj były obydwóch, to było chyba jakieś orzełki w laurach, coś takiego. Więc jak widzicie, bardzo trudne to, no same, jak widzicie po samych tych, te same niki, więc yy, mają pakę <laughs> splantowaną, zobaczymy, czy się uda. czternaście fragów, ale są na bardzo wysokie rangi, tak? Więc yy, to jest na takie rangi kałachy, kałachy w laurach, kwaśny chyba jedyny ma coś wyżej niż kałacha, tak mi się wydaje. No i jak widzicie, piętnaście fragów w połowie tabeli. Tutaj mamy inne mecze, to są znowu na wyższych. Eee, to jest na moich rangach. Tu nie miałem w ogóle dnia, zobaczcie.
Kiełbasa i bigos.
Nagrywam odcinek i już idę.
Ciepłe w tej chwili.
W tej chwili. No, więc zaczynamy nagrywać.
Zawsze idą.
Koskę sobie kupiłem, nie?
Co kupiłeś?
Kosę.
Co?
Kosę.
Kosę, a, jaką, poka.
Nie da się rzucić.
No wiem, ale ustaw się, ja sobie podejdę i sobie zobaczę.
Czekaj.
<laughs> Albo jak umrę, to mi pokażę. Dobra, jak umrę, to mi pokażę. O. E, to co, dropem czy longiem?
Nie wiem, zobaczymy, czekaj, zrobimy hałas na longu, patrz.
Longiem, dawaj.
Już jest dwóch przy dropie.
Cio.
Cicho.
O kur... Shift. Oj.
Ale laga miałem.
Pokaż kosę. To taka zwykła? W sensie, to jest jakiś skin? Czy...
No, jakiś tam jest, nie pamiętam jaki.
A, no pewnie.
Ale wziąłem go tylko dla, ze względu na animację, wiesz? Bo ma fajną animację, że się zacinasz nim.
No, no. Spoko, to lecę dropa. A mi night siadł. Masz jakieś info?
Jeden mam przy schodach go.
O Boże, jak dropem, ale tak się...
Co on się odwrócił, ej?
Kompletnie nie widziałem tego tylko
A miałem jeszcze pokazać, bo kupiłem sobie jeszcze M-kę nową. I kałacha, nie? <laughs> Zakupy poszły.
Ile siana wydałeś? <laughs> Pochwal się.
Nie wiem, w ekwipunku już mam z tysiąc złotych.
Ile?
tysiąc złotych?
O, nie masz co pieniędzy. Przelej mi, jak nie masz co pieniędzy robić.
Dropie.
Takiego laga miałem.
No, no. Kurde, pakę muszę.
Tam masz y, tego, nie?
Wiem, A W P i pakę.
Może być longa, wiesz? Albo dropa, y, tego, drzwi. Jest, jest, jest! Bierz A W P, weź A W P.
Łatwo, spokojnie.
Jezu, ja się zestresowałem, dawno cię nie widziałem w ogóle na C S-ie.
No, już jakoś dawno nie graliśmy. Trzymaj do kałaszka. <laughs> Nie gram A W P ostatnio, ostatnio kompletnie nie siada. Mam problemy z pingiem.
Za długo czekałem na to, żeby...
Ja gaszczę. Mam flasha.
Jest za smokiem. Przy beczkach. Dostał ode mnie. <laughs>
Pewnie tam jest ten. Czekaj, idę go odprawię. Free Fire. Nie ma. Na dropie. Siedzi tam w tym, tym. Ale pak.
Nie!
To.
osiemdziesiąt jeden dostał.
Widziałem w nogi, nie? Czy po ścianie?
Nie, przez ścianie. Maja ma W P, więc może być kurnik.
Dobra.
Kurczę, dostał po głowie osiemdziesiąt jeden. W okienku siedział. Bigos zjedzony. Jakby ktoś pytał. Nie, poszedł od lewej.
Gdzie ta paka?
Oj, żeś kurwa za bardziej chodzą. Już wszystko wie.
Poczekamy zaraz, zaraz za chwilę.
Herbata z bigosu wypita. Tu jest chyba po prawej stronie zaraz za drzwiami. Nie, jest tam. A drugi?
Naprawdę tylko trzydzieści trzy dostał. Kurde, no nie idzie mi ostatnio.
Też ma kosę Clip Knife'a.
Miałem G trzy i spadłem wczoraj do G jeden, nie? Stwierdziłem, mam dość, nie idę na rankedy, ale no dobra, jak się upłynkuję na to luz.
E, flashuję.
No jak no? Po prawa strona. To jest mapa C T, więc...
Na sześć.
Wygnałeś go pewno.
Wow, spalił się.
<laughs> Słoma się podpaliła.
Ale fart.
Nie dawaj mi tej A W P, nie dawaj mi tego.
Ale fart. A, no pewnie, tak to tobie wziąłem, sam z niej nie chcę grać.
Dobra, to weź mi. Masz już co kupić?
<laughs> Nie, no dobra, zagram, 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 weź sobie tu M Ma jakiegoś, leci zro... Albo ja polecę drop i ich od C T dojadę. Kurde.
Kurde, ile? Przecież no... Dobra, mapa C T.
Mapa C T, spokojnie.
Tak se tłumaczmy.
To co, P M czy kałachy? Kałachy. A, ty nie masz na kałacha. Dobra, sorry.
Nic się nie stało.
Skąd oni tyle molo?
Jest schody, schody, schody.
No i sko- A, myślałem, że go... A, zabiłeś go, dobra.
<laughs>
To nice. <laughs> Pogubiłem się.
Dobra, dobra. A wiesz, że to się nagrywa, nie? Musimy to wygrać.
Tak, nagrywasz? Łe, a ja siebie debila robię.
Tak. Nie no, zrobiłeś dwa razy więcej fragów niż ja.
Dobra, to witam YouTube'a.
Możesz pozdrowić mamę, babcię.
Ale wiesz, dobra.
Dwóch. Jeszcze jeden. No prawie go miałeś.
Kurde, pięćdziesiąt dostał.
Ode mnie zostało dwadzieścia siedem.
E, ja lecę dropa, okej?
Dobra. Spalili longa. Dwóch.
Dostał coś solidnie, ale nie wiem.
Hamów D.
Drugi też jest gdzieś tu.
Plecy mi zrobił, drzwi. Albo drop.
Nie ma opcji.
No, mówię ci, w plecy zostałem. Drop, widziałeś?
Dobra.
Nie może tak grać.
Cio?
Ale jest stres. Dobra.
Co nie mogę, nie mogę.
Kałacha wam nie pokazałem.
Zabiłem. To się liczy.
Tak. No ale prawie.
<laughs> To, że w lamusowym stylu, to tam a, tam. A nie wiem, jakim cudem się z nim minąłem, bo przecież nie poszedłem na plecy dropem, nie? Musiał przejść może od prawej. Jeden czy dwaj?
Dwóch. Jeden czternaście dostał z tego, z wiertarki.
Ale łeb dostałem.
Strzelają. Mucha. Nie jest łatwo na nich.
Nie no, łeb dostałem.
Nie jest łatwo. Przepraszam za...
Ej, dobra, idę kurnik, weź spójrz dropa. Może jak się zmienimy, to będzie jakoś lepiej.
Okay.
Mówię może, nie? <laughs> Jak cisza?
Mhm. Drop, long znaczy.
Patrz tego dropa, ja patrzę longa. Nie mogę wycofać tego takiego.
Coś spaliło. Spalili mi tego. Czekaj, skaczę. Poszedł do ciebie.
Smoka rzucił. O, jest tam. Nic nie dostał. Wie o tobie?
Kurwa. Nie, mam lagi przez Netflixa. Mam stopingu, to się nie da grać.
Ja mam zawsze stopingu.
Eko. Ładujemy się na longa.
Eko? Dobra. To daj od przodu chociaż pojadę se. Flash.
Winkiel, kurczę, no siedemnaście. Nie da się na nich wygrać.
siedemdziesiąt sześć zostali. To nie wrzucaj tego meczu, gramy następny. <laughs> Lecę A W P. Zobaczymy, jak się skończy. Nie gwarantuję nic.
No mam takie lagi, że nic nie mogę rzucić, kurczę. Biegną do ciebie. Nie, skaczą mi tu.
Generalnie to ja miałem mleko w pewnym momencie, nie wiem, czy nie przeszli mi.
U ciebie są.
No i kozak. Co to za smoki?
Taka M K. Niechcący nie trafiłem, bo miałem flesza, wiesz?
A, no pewnie, ale oba były jakoś tak głupio rzucone. Ej, a weź mnie zboostuj, zboostuj mnie na odwrót.
Co to za smoki?
Ale szybciutko. No i kozak, i patrz dropa. No i...
Mucha!
Śpi.
Kurwa, jak ten smok leci?
O, mój molo nie lepszy. Też ma skok.
Mówiłem, że trzeba było eko zagrać.
Dobra, ma schody, ale...
Smok mi zginął.
Cicho. Są tu u mnie.
No mucha!
Idę kurnik. Ale wiesz, dropowe.
Nasłuchuję dropa. Słucham. O.
Jest u...
Dobra, dobra. Dostał.
Ja też dostałem solidnie. Ej, flashuję go, weź go.
No nie, ja tam nie wskakuję. czterdzieści trzy dostał.
Kurde, gówno w dupę.
Przegrany mecz. Nic, ja to wrzucę, bo to był ładny mecz. Trudny mecz. Co mówicie?
Dawaj, gram jeszcze jeden. I wrzucałem już oba.
<laughs> Będzie trwało z godzinę.
Kaprala, jeszcze może jakąś skrzynkę wydropi fajną. U fryzjera wasz czarki był.
Dawaj, gramy jeszcze jeden.
Dobra. Ja powiem tak, wydropiło takie coś, więc w tym momencie się z wami żegnam. Jakbyście byli grzeczni i mi zostawili dziesięć lajków, to wam skina jakiegoś ładnego rozdam. W tym momencie się z wami żegnam. Nie będę wam już drugiego tyłka, no trudno, czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Pomysł był dobry. My idziemy grać z Nuka. Na razie, dzięki. Cześć!